Jest rana, która nie pozostawia fizycznego śladu, która nie wydaje dźwięku, która nie tworzy widocznych blizn, ale zabija coś cennego w swojej istocie. To upokorzenie. Doświadczyłeś tego, gdy ktoś przerwał ci w połowie zdania, gdy twoje uwagi zostały zignorowane jako nieistotne, gdy twoją życzliwość zinterpretowano jako uległość. I być może najbardziej druzgocący aspekt – pozostałeś cichy. Autor Księcia sklasyfikowałby to milczenie jako fundamentalną porażkę taktyczną. Nie dlatego, że powinieneś był zaatakować, ale ponieważ udzieliłeś cichego przyzwolenia. Upokorzenie działa jak plaga. Nakarm je raz swoją biernością, a będzie się mnożyć, aż określi, kim jesteś. Nie chodzi o osobną próżność, chodzi o wpływ, o postrzeganie, które o tobie tworzą i, co jeszcze bardziej niebezpieczne, obraz, który budujesz o sobie. Dziś zanurzymy się w makiaweliczną strategię eliminowania upokorzenia, zanim cię zniszczy. Nauczono cię być życzliwym, modulować głos, zawsze przebaczać. Chociaż w tym podejściu jest piękno, jest też podatność na zranienie, bo gdy życzliwość jest demonstrowana w środowisku, które uznaje tylko stanowczość, staje się monetą bez wartości. Staje się przezroczysta. Ty stajesz się przezroczysty. Tutaj Machiavel przedstawia swoją bezlitosną perspektywę. Nie napisał swojego arcydzieła dla świętych ludzi. Napisał dla tych, którzy przetrwają. Dla tych, którzy stawiają czoła brzegowi zdrady, pozbawionych wpływu, ale spragnieni mądrości. Obserwował rzeczywistość, w której szlachetni ludzie byli pochłaniani nie z braku charakteru, ale z braku planowania. Zanim przejdziemy dalej, zostaw polubienie, jeśli już masz dość służenia jako emocjonalne wsparcie dla innych. Zapisz się, jeśli chcesz opanować różnicę między zdobywaniem szacunku a wzbudzaniem ostrożności. I skomentuj, kiedy ostatnio czułeś, że powinieneś się wyrazić, ale się powstrzymałeś? Florentczyk oświadczył, nieskończenie bezpieczniej jest wzbudzać strach niż miłość, jeśli musisz wybierać. Ale to nie oznacza okrucieństwa. Oznacza stanie się niekwestionowalnym. Strach w makiawelicznym uniwersum nigdy nie dotyczył agresji, dotyczył granic, dotyczył posiadania autorytetu tak solidnego, tak oczywistego, że ludzie się zastanawiają, zanim cię skonfrontują. Teraz przenieśmy to do naszej ery. Nie zarządzasz państwem, ale zarządzasz swoim harmonogramem, swoim środowiskiem, swoją żywotnością.
I jak każdy przywódca, jeśli nie chronisz swoich granic, zostaną naruszone. Traktuj szacunek jak odbicie. Reprodukuje tylko to, co projektujesz. Jeśli utrzymujesz wyprostowaną postawę, odbija szlachetność. Jeśli poddajesz się zbyt szybko, odbija coś gorszego. A ludzie reagują proporcjonalnie. Upokorzenie często powstaje zamaskowane jako niefrasobliwość. Żartobliwy komentarz na twój temat. Uznanie pełne wyższości. Wybór dokonany bez twojego udziału. I pozwalamy na to. Uśmiechamy się razem. Milczymy ze strachu przed konfrontacją. Albo gorzej, kwestionujemy, czy zasługujemy na lepsze traktowanie. Ale za każdym razem, gdy akceptujesz mniej, trenujesz innych, by oferowali mniej. Nie ze złości, ale ponieważ ludzka natura jest oportunistyczna. Testujemy granice, często nieświadomie, a gdy nie napotykamy oporu, posuwamy się dalej. Kot i lis Machiavella wykraczają poza metafory dla władców. To persony, które wszyscy musimy przyjąć w codzienności. Lis wykrywa motywację za oświadczeniami, identyfikuje pułapkę fałszywego uznania, uwodzenie pochlebstwa, fasadę grzeczności ukrywającą subtelną dominację. Kot reaguje nie z zamieszaniem, ale z autorytetem. Nie wokalizuje przy każdej prowokacji. Po prostu się pozycjonuje. I to wystarczy. Praktycznie oznacza to opanowanie techniki niereagowania. Nie każda obraza wymaga bitwy, ale każda obraza wymaga świadomości. Możesz nie stawić czoła, ale się dostosowujesz. Ograniczasz dostęp. Przestajesz dzielić się fragmentami siebie z tymi, którzy obchodzą się z nimi niedbale. Nie błagasz o szacunek. Usuwasz się, dopóki nie będzie to jedyną alternatywą. Wpływ w swojej najczystszej istocie jest dyskretny. To spokój, który destabilizuje, cisza, która koncentruje uwagę. Gdy znasz swoją tożsamość, gdy odmawiasz upokorzenia, twoja cisza staje się językiem. Machiavel intymnie rozumiał psychologię wpływu. Wiedział, że ludzie reagują nie na twój wewnętrzny świat, ale na sygnał, który przekazujesz. Pewność, ważność, siłę to nie są cechy, które się werbalizuje, to cechy, które się wcielają. A w dzisiejszym świecie, gdzie tak wielu desperacko pragnie aprobaty, gdzie walidacja jest poszukiwana jak skarb, prawdziwa samiłość stała się rzadka, ale rzadkości są cenne. A cenności otrzymują odmienne traktowanie. Jak rozpocząć tę transformację? Przez przedefiniowanie życzliwości. Prawdziwa życzliwość nie oznacza znoszenia złego traktowania. Oznacza wybieranie, kiedy i komu ją oferować. Oznacza bycie hojnym, ale nie naiwnym.
współczującym, ale nie do wykorzystania. Machiavel powiedziałby ci, twoja wartość wzrasta w momencie, gdy przestajesz próbować ją demonstrować. W momencie, gdy przestajesz wyjaśniać swoją ważność, przestajesz się nadmiernie przepraszać, przestajesz się pomniejszać, by inni czuli się komfortowo. Ponieważ gdy jesteś ugruntowany we własnej godności, nie musisz już szukać zewnętrznego potwierdzenia. Ludzie zaczynają postrzegać twoją energię inaczej. Rozmawiają z większą ostrożnością, słuchają z większą uwagą. Ponieważ nie szukasz aprobaty, domagasz się uznania. Upokorzenie ginie wobec niezachwianej samiłości. To jest technika. Nie odwetowanie równoważną szkodą, ale ewoluowanie poza przestrzeń, w której mieszka upokorzenie, wznosząc się ponad nie, pozwalając, by twoja obecność stała się standardem, który inni muszą osiągnąć lub utracić dostęp. To nie jest pycha, to jest wyrównanie. Wyrównanie z rzeczywistością, że twój czas jest cenny, twoja opinia ma wartość, twoje serce nie jest publicznym placem do nieostrożnego deptania, więc przestań wyjaśniać wpływ ich postaw. Przestań dawać dodatkowe szanse tym, którzy nigdy nie zasłużyli na pierwszą. Przestań mylić swoją ciszę z siłą, gdy w rzeczywistości to zamaskowany strach. Zamiast tego pamiętaj, co Machiavel tak jasno rozumiał. Świat nie jest sprawiedliwy, ale jest przewidywalny, a ci, którzy opanowują ludzkie zachowanie, którzy uczą się subtelnych reguł wpływu, mogą nawigować przez życie z precyzją i spokojem. To nie oznacza manipulowania. Oznacza działanie z mądrością. Wiedzenie, kiedy się wyrazić, kiedy się odsunąć, kiedy zerwać więzi, nie z gniewem, ale z elegancją. Ponieważ najwyższy akt władzy to nie zemsta, to oddalenie. Ale zmierzmy się z najtrudniejszą częścią. Jak eliminujesz upokorzenie, gdy pochodzi od najbliższych osób? Co robić, gdy powstaje od tych, których kochasz, od rodziny, której nie możesz uniknąć, od przyjaciela, którego znasz od dziesięcioleci? Łatwo jest zdystansować się od nieznajomych. Trudniej, gdy rana ma znaną twarz, ponieważ część ciebie wciąż chce być rozpoznana, wybrana, zrozumiana. I to jest pułapka. To oczekiwanie, że pewnego dnia się zmienią lub że twoja tolerancja pokaże im twoją wartość, to iluzja, która utrzymuje cię we wzorcu. Machiavel rozumiał, że sentymentalizm, gdy jest stawiany ponad suwerenność, niszczy przywódców i niszczy też ludzi. Bezlitosna rzeczywistość jest taka. Upokorzenie nie zawsze powstaje w krzykach. Czasami powstaje w zapomnieniu, w braku uznania, W byciu ostatnim do zapamiętania, pierwszym do obwiniania. I możesz przekonać siebie, że to nie jest celowe. Ale cel nie jest miarą, rezultat jest. Jeśli ktoś wielokrotnie narusza twoje granice, świadomie czy nie, wciąż powoduje szkodę. Rana pozostaje raną, nawet jeśli ostrze nie miało zamiaru ciąć. To tutaj większość ludzi zawodzi. Czekają, aż upokorzenie stanie się oczywiste. Czekają, aż zacznie krzyczeć. Ale gdy to się dzieje, jest już za późno. Twoja samoocena została już nadgryziona, nie zniszczona, ale stopniowo rozpuszczona. Kropla po kropli, moment po momencie. Jak reagować wcześniej? Jak dostrzegać znaki, gdy są jeszcze subtelne? Uczysz się słuchać pustki między momentami. Jak ludzie sprawiają, że się czujesz, gdy opuszczasz ich towarzystwo? Czujesz się bardziej wyniesiony czy bardziej przygnębiony? Bardziej autentyczny czy mniej? Świat rzadko cię nagle upokarza. Testuje twoje granice i obserwuje, czy się cofasz. A jeśli nie odpowiadasz, cięty głębiej, nie ze złośliwości, ale ponieważ nauczyłeś, że twoje granice były sugestiami, nie regułami. Teraz wyobraź sobie, że żyłbyś inaczej. Wyobraź sobie, że każda twoja granica była oparta nie na strachu, ale na miłości do siebie. Wyobraź sobie, że korygowałbyś upokorzenie nie gniewem, but jasnością. Wyobraź sobie, że opuszczałbyś miejsca nie dlatego, że cię odrzucili, ale ponieważ odrzuciłeś wersję siebie, która musiała błagać o wartość. To tutaj filozofia spotyka samiłość. I gdzie samiłość staje się nie emocją, ale dyscypliną. Za każdym razem, gdy wybierasz nie wyjaśniać swoich granic, je wzmacniasz. Za każdym razem, gdy odsuwasz się od ludzi, którzy nie słuchają, uczysz swoją duszę, że się liczy. Za każdym razem, gdy przestajesz negocjować swoją godność za tymczasowy spokój, stajesz się władcą własnej egzystencji. I nie łudź się, zawsze edukujesz świat. Z każdą zgodą, każdą odmową, każdą ciszą uczysz, na co pozwalasz. A co ważniejsze, uczysz siebie. Często odpowiedź jest ugruntowana w naszym najgłębszym strachu, nie konfrontacji, ale porzucenia. Boimy się, że jeśli się wyrażymy, odejdą. Że jeśli się postawimy, zostaniemy izolowani. Ale prawda jest o wiele bardziej wyzwalająca. Ludzie, którzy znikają, gdy zaczynasz się szanować, to dokładnie ci, którzy korzystali z twojego upokorzenia. A ich nieobecność to nie strata, to oczyszczenie. Przestrzeń, w której może rosnąć prawdziwy szacunek, gdzie mogą przyjść nowi ludzie. Ludzie, którzy nie cofają się, gdy jesteś stanowczy, którzy nie karzą cię za posiadanie przekonań, którzy nie mylą twoich granic z odrzuceniem. Tacy ludzie istnieją, ale znajdą cię tylko wtedy, gdy staniesz się kimś, kto nie ukrywa się już w dogadzaniu innym.
Gdy staniesz się kimś, kto woli być sam niż otoczony tymi, którzy go pomniejszają, to jest największa forma siły. Nie głośna, nie agresywna, ale ten rodzaj ciszy, której nie można zachwiać. Samiłość, która nie jest przedstawieniem, ale istotą. I tak mądrość Machiavella staje się czymś osobistym. Nie tylko o państwach i władcach, ale o stanie twojego wewnętrznego królestwa. Czy rządzisz z celem? Czy pozwalasz innym tworzyć prawa na swoim terytorium? To nie są abstrakcyjne pytania. To codzienne decyzje, które kształtują twoją tożsamość. Za każdym razem, gdy pozwalasz komuś przerwać ci w połowie zdania, za każdym razem, gdy minimalizujesz swoje uczucia, by uniknąć dyskomfortu, za każdym razem, gdy uśmiechasz się przez upokorzenie, oddajesz kamień z fundamentu swojego zamku. Ale piękna prawda jest taka, że możesz odbudować w każdej chwili, każdego dnia. Możesz zdecydować teraz, tutaj, w tym oddechu, że upokorzenie nie ma domu w twoim życiu. Nie dlatego, że jesteś lepszy od innych, ale ponieważ przypomniałeś sobie własną wartość. Możesz być życzliwy i jasny, możesz być kochający i stanowczy, możesz być łagodny bez bycia deptanym i potężny bez bycia okrutny. To jest paradoks prawdziwej siły, a świat to szanuje bardziej, niż sobie wyobrażasz. Więc oddychaj głęboko teraz i pozwól temu się ułożyć. Nie musisz tolerować niczego, co sprawia, że twoja dusza się kurczy. Nie jesteś tutaj, by być rozumiany przez wszystkich. Jesteś tutaj, by honorować swoją godność. Nawet jeśli nikt nie klaska. Upokorzenie kończy się tam, gdzie zaczyna się autorewerencja. A ta rewerencja nie jest nauczana przez świat. Jest zdobywana jeden odważny wybór naraz. Dochodzimy do końcowego momentu tej podróży. Zamknijmy prawdą, którą twoja dusza już zna. Nie jesteś nikomu winien swojej godności. Nigdy nie była prezentem do zasługiwania. Nigdy nie była łaską, którą ktoś mógłby ci udzielić. Była twoim dziedzictwem, czymś starożytnym i suwerennym, pogrzebanym pod latami przeprosin, warstwami strachu i przyzwyczajeniem do pomniejszania się, by inni czuli się więksi. Widzisz, eliminowanie upokorzenia nie dotyczy walki ze światem. Dotyczy zaprzestania wewnętrznej wojny między tym, kim jesteś, a kim udawałeś, że jesteś, tylko po to, by być zaakceptowanym. Machiavel, często źle interpretowany jako obrońca okrucieństwa, był w rzeczywistości mistrzem jasności. Nigdy nie wymagał okrucieństwa. Wymagał samiłości, która nie błaga i zaczyna się od małych momentów. Momentów, które wydają się zwyczajne na powierzchni, ale decydują o kierunku twojego życia. Momentów, gdy wybierasz milczenie, ponieważ twój głos zadrżał. Momentów, gdy śmiałeś się z nimi, nawet gdy ty byłeś żartem. Momentów, gdy wiedziałeś głęboko, że już odszedłeś, ale teraz uczysz się powracać do siebie, do tego ciebie, który wie lepiej.
Do ciebie, który nie musi krzyczeć, by być słyszany, ale nie szepcze już, by być tolerowany. Powracasz, pamiętając, że samiłość to nie pycha. To spokój. Nie arogancja, ale wyrównanie. To wybieranie nie pogoni za ludźmi, miejscami czy tytułami, które wymagają, byś porzucił swoją wartość tylko po to, by czuć się widzianym. Śmierć upokorzenia zaczyna się i kończy w tobie. Umiera w momencie, gdy decydujesz, nie będę już mylić tolerancji z cnotą. Nie będę już wymieniać ciszy na przetrwanie. Nie będę już używać pokory jako obroży. Istnieje rodzaj miłości, którego świat się boi. I to nie jest ten głośny i dramatyczny rodzaj. To cicha i niezachwiana miłość, którą dajesz sobie, gdy odsuwasz się od tego, co boli. Bez goryczy, bez dramatu, bez potrzeby, by ktoś rozumiał. Ponieważ prawda jest taka, nie potrzebujesz, by rozumieli. Potrzebujesz tylko rozumieć siebie. Świat może cię źle interpretować. Mogą etykietować twoje standardy jako ego, twoją samotność jako arogancję, twoje granice jako odrzucenie. Pozwól im mówić, pozwól im spekulować, pozwól im wymyślać historię o twojej odległości. Ponieważ nic z tego nie ma znaczenia, gdy znasz prawdę, nie jesteś okrutny, jesteś jasny. Ta jasność to twoja rewolucja. Tak chronisz królestwo swojej duszy, tak eliminujesz upokorzenie, nie przecinając innych, ale budując siebie. Stając się rodzajem osoby, która wybiera siebie wielokrotnie, bez przeprosin. Nie dlatego, że myślisz, że jesteś lepszy od kogokolwiek, ale ponieważ w końcu rozumiesz, nikt inny nie decyduje o tym, ile jesteś wart. To jest twoja korona. Nie musisz jej nosić, by widzieli. Nosisz ją, ponieważ zawsze była twoja. Świat się dostosuje lub odejdzie, ale tak czy inaczej pozostaniesz stojący, cały, niezachwiany, cichy. Więc niech to będzie twoja cicha rebelia. Nie pięściami, nie ogniem, ale obecnością. Spokojną, nieruchomą, niezaprzeczalną. Pozwól swojemu życiu powiedzieć to, czego twoje usta nie muszą już mówić. Nie będę tolerować tego, co mnie rani. Pozwól swoim granicom być dowodem, że powróciłeś do siebie. A gdy poczujesz, jak wznoszą się stare przyzwyczajenia, pilność wyjaśniania, dogadzania, pomniejszania, pamiętaj, nie ma honoru w pozostawaniu małym dla ludzi, którzy nigdy nie widzieli twojego prawdziwego rozmiaru. To jest twój punkt zwrotny. Nie moment gniewu, ale moment przypomnienia. Nie jesteś tutaj, by być smakowity. Jesteś tutaj, by być potężny. Nie w makiawelicznym sensie dominacji, ale w najprawdziwszym sensie samposiadania. Władza nie nad innymi, ale nad własnym czasem, umysłem i duszą.
Więc idź teraz naprzód. Nie wyżej, ale głębiej. Z każdym krokiem uwalniaj potrzebę bycia rozumianym. Zastąp ją potrzebą bycia autentycznym. Wybieraj ciszę, która cię buduje, samotność, która cię leczy, godność, która cię chroni. Tak eliminujesz upokorzenie. Nie raz, nie głośno, ale codziennie, łagodnie. Z każdą granicą, którą rysujesz, każdą prawdą, którą mówisz, każdą częścią siebie, którą w końcu przestajesz porzucać. To nie jest koniec. To początek życia, które już się nie zadowala. I nigdy więcej nie zapomnij. Nigdy nie zostałeś stworzony, by być tolerowanym. Zostałeś stworzony, by być szanowanym.